Dzień dobry moi drodzy, Janiszewski Bartosz, psycholog, dietetyk. Moi drodzy, takie komentarze jak ten tutaj dostaję sporo. Swoją drogą to miło panią gościć na, na tym kanale. Super, że algorytm podsunął ten mój film, no bo to znaczy, że algorytmy działają w taki, a nie inny sposób. Mianowicie jest film, jest reakcja w postaci tam lajka, komentarza, udostępnienia, no i to się samo napędza. Natomiast to fajnie, że taki komentarz padł, ponieważ daje mi to jakby kolejną cegiełkę do budowli pod tytułem relacja z jedzeniem. Ja wiem, że to jest nudne. Co to znaczy relacja z jedzeniem, relacja ze sobą, relacja ze swoim ciałem i tak dalej, że my chcemy konkretów. No to za-, zabawmy się w te konkrety. Załóżmy, że jesteśmy na diecie, załóżmy, że odnosimy sukces, mamy to minus x kilogramów i co dalej? To permanentne co dalej, które słyszę za każdym razem, kiedy ktoś kończy jakąś rozpiskę dietetyczną. I wiecie, są takie osoby, które na innych platformach, gdzie udostępniam filmy, również komentują, że moje życie zmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni, że jak schudłam, to wreszcie zobaczyłam, że na przykład ludzie inaczej mnie traktują. Ja mam takie przekonanie, że jednak to nie wynika tylko i wyłącznie z tego, że ludzie nas często źle traktują, ale to nie jest wina nasza, tylko ich jakby przekonań, że jest to tak zwany efekt lustra, że jeśli ktoś jest na przykład względem nas chamski, niemiły, to po prostu taki jest. I, i to jest wynik zupełnie nie tego, jak my wyglądamy, bo możemy być szczuplejsi, a też mam, możemy od-, mieć takie odczucie, że ktoś nas nie do końca fajnie traktuje, że my zbyt pochopnie przywiązujemy uwagę do tego, że jak my schudniemy, to nasze życie ulegnie całkowicie zmianie, że tam czeka nas niesamowite, niesamowite życie, nowe życie. Życzę Wam tego, życzę Tobie tego, żeby tak właśnie było. Natomiast nie ma w nas tej refleksji, że żeby rozpocząć przemianę mentalną, to my musimy już teraz, zanim zaczniemy odchudzanie, czyli żeby być tą osobą, którą chcemy się stać, czytaj nie tylko minus x kilogramów, ale też osobą, która jest pewniejsza siebie, która jest lepiej traktowana, to my musimy dzisiaj za-, zacząć w ten sposób ze sobą działać. Ważę sto czterdzieści kilogramów, chcę ważyć osiemdziesiąt, w związku z tym również nie tylko chcę lepiej wyglądać według mnie, lepiej wyglądać, atrakcyjniej, ale również chcę się lepiej czuć, chcę zadbać o swoje zdrowie, ale również chcę być, mieć takie przekonanie przede wszystkim, że jestem o wiele lepiej traktowany przez najbliższe społeczeństwo. Jestem szanowany. Ludzie liczą się z moim zdaniem. Jestem asertywny, stawiam granice, ludzie te granice respektują. Czuję się po prostu lepiej psychicznie.
Co jeśli powiem Ci, że czasami jest tak, że ktoś chudnie te pięćdziesiąt kilogramów, sześćdziesiąt i w dalszym ciągu jest więźniem. Jest więźniem tych przekonań na swój temat, fatalnych przekonań na swój temat. Więźniem tej melodii pod tytułem jestem do bani, jestem beznadziejny. Moje życie nie poszło tym kierunkiem, jaki, jak, jakim miało pójść. Co jeśli powiem Ci, że pomimo minus x kilogramów w dalszym ciągu nasze granice są deptane, nie są respektowane i w dalszym ciągu nie potrafi, nie potrafimy być asertywni. Co jeśli powiem Ci, że nie dajemy gwarancji jako dietetycy, jako psychodietetycy, jako psychologowie, że wszystko się ułoży bez Twojej inicjatywy. Brzmi to z jednej strony banalnie, ale z drugiej strony tak często żyjemy, że mamy takie wrażenie, że ktoś za nas to zrobi. Albo że właśnie za te minus x kilogramów wtedy będzie lepiej życie wyglądać. Albo jak zarobimy pięć razy więcej, nasza pensja będzie wynosiła pięć razy więcej, to wtedy będzie super, cudownie. A może jednak nie. A może te diabełki będą siadać na tym lewym ramieniu i kłócić się z tym aniołkiem na prawym. A może się okaza-, okaże, że te demony przeszłości będą wracać. A może się okaże, że pomimo, że schudliśmy, to w dalszym ciągu nie potrafimy stawiać granic. I w dalszym ciągu ludzie nie szanują naszego zdania. Dajemy sobie wejść na głowę. Mamy takie przekonanie, że jesteśmy traktowani na szar-, na szarym końcu. Albo może my siebie traktujemy na szarym końcu. I to się ma nijak do minus x kilogramów. Słuchajcie, będę to powtarzał jak mantrę. Żeby być tą osobą, którą chcemy być, musimy już dzisiaj zacząć. Bez względu na to, ile ważymy, bez względu na to, co robimy i do, dokąd zmierzamy. Jest jakiś wyznaczony cel, ale my dzisiaj musimy już rozpoczynać ten proces z takim przekonaniem, że chcemy być taką osobą już dzisiaj. Nie zdarzy się to tego ostatniego dnia, kiedy wejdziemy na wagę i zobaczymy już ten wymarzony wynik. Nie mówię tylko i wyłącznie o naszej percepcji, o, o naszej optyce, jeśli chodzi o mnie i o społeczeństwo, czyli o stawianie granic. Nie tylko o to się tutaj rozchodzi. Mówię również o tym, że jeśli mamy takie przekonanie, że jak już schudniemy i będziemy szczęśliwi, to znaczy, że będziemy szczęśliwi, ponieważ również będziemy mieli tą lekkość, jeśli chodzi o wybory konsumenckie, że wtedy wreszcie sobie pozwolimy na ten kawałek pizzy albo kawałek sernika. No, gwarantuję Ci, że tak nie będzie. Jeśli dzisiaj nie zaczniesz nad sobą pracować, gwarantuję Ci, że jak schudniesz, to będą jeszcze większe obawy, bo nie będziesz za wszelką cenę chciała, nie będziesz za wszelką cenę chciał wrócić do tej swojej wersji sprzed metamorfozy. Będziesz miała mnóstwo w sobie poczucia winy, mnóstwo strachu.
Że za każdym razem, kiedy folgujesz z dietą, za każdym razem, kiedy pojawiają się częściej jakieś smakołyki, jakieś słone przekąski, to to będzie równoznaczne z tym, że przeginasz i że efekt już za rogiem czeka. Ale nie zawsze tak musi być, bo wszystko zależy od Twoich przekonań na Twój temat i od tego, w jakim kierunku Twoje myśli i te myśli, które no, sąsiadują z autosabotażem, w jakim kierunku to zmierza. Czy kiedy na przykład już schudniesz i zjesz ten kawałek ciasta, to będziesz to kontrolować, a w zasadzie swoje myśli kontrolować, czy nie? Czy później, jak efekt domina, to wszystko pójdzie w kierunku tak zwanego cugu, tak to określę. Czyli już przez kolejne tygodnie jesz kiepsko, jesz dużo. Więc już dzisiaj, nawet jeśli jesteś w okresie odchudzania, jeśli jesteś, jak to określiłaś, na dupościsku, interpretuję to w taki sposób, że jesteś na być może jałowej diecie, nudnej i masz ochotę zjeść coś innego, ale coś podpowiada ci, że to nie jest dobry pomysł. Pytanie dlaczego? Dlaczego raz na jakiś czas zjedzenie czegoś innego niż to, co jest tam rozpisane na kartkach, będzie się wiązać z załamaniem Twojej redukcji albo zmiany Twojego stylu życia? Dlaczego to ma w ten sposób wyglądać? Jeśli dzisiaj nie podejmiesz tych, tych prób, jeśli dzisiaj nie podejmiesz tych ekspozycji na te trudne, notabene często jednak będące w Twoim życiu imprezy okolicznościowe, czy te po prostu przekąski, te smakołyki, jeśli dzisiaj nie zaczniesz się z tym konfrontować, nie będziesz próbować na przykład zjeść kilku kawałków pizzy zamiast całej i nadania sobie takiej frustracji w związku z odmową następnych, bo już głód fizjologiczny jest napełniony, bo już posmakowałaś, już nie musisz jeść pod korek. Ktoś może razem z tobą zjeść tą pizzę. Jeśli w ten sposób dzisiaj nie będziemy na to patrzeć, to nie będziemy patrzeć za te minus x kilogramów. Nie będziemy, bo nikt za nas tego nie zrobi. My musimy dzisiaj już przed redukcją albo w czasie jej trwania zacząć w ten sposób postrzegać nawyki żywieniowe jako proces, który będzie trwał w nieskończoność, który już zawsze z nami będzie. Bo to ma być fajna zmiana, zmiana na plus, zmiana, która nie będzie wymagać już żadnych, no nie wiem, no, zmian kolejnych, zmiana, która nie będzie wymagać zmian, tak? Takie masło maślane. Natomiast jest to zmiana, która jest jednokierunkowa, która już poszła sobie. To tak jak ktoś by powiedział, że nie potrzebuje alkoholu do szczęścia, bo nie, bo, bo może czasem tak było, że byłem, byłam z ludźmi, którzy bez alkoholu to nie da się o niczym porozmawiać, że są nudni bez alkoholu i tak dalej. Ale zmieniłem swoje otoczenie, zmieniłam swoje otoczenie i te rozmowy przy kawie, przy herbacie są mega konstruktywne. Nie potrze- nie potrzebujemy alkoholu. Nauczyłam, nauczyłem się być na imprezach bez alkoholu, bo inni też nie piją. Albo ci, co piją, to bawią się inaczej, może po prostu wolą tak, my wolimy tak i tyle. Jest to zmiana, która wynika ze mnie. I tak samo z jedzeniem. Jest to coś, co wynika ze mnie. Jest to zmiana, która poszła w jednym kierunku, a nie nieustannie, nieustanna walka, nieustanna bitwa. Zjem, nie zjem. Odpuszczę, co to znaczy? Jak przegnę z jedzeniem, co to znaczy? Z czym się to kojarzy? Jaki jest najgorszy scenariusz, najczarniejszy, jeśli chodzi o zjedzenie tej pizzy? Co to da? Co mi zabierze? Co wzmocni? A co osłabi? Tak dużo pytań, ale to właśnie równa się redukcja na całe życie, czyli chudnę raz i nie ma powrotów do nadwagi, nie ma powrotów do otyłości, bo ja kontroluję nie to, co jem, nie kilokalorycznie wszędzie, po prostu zamartwiam się ile co ma, ale zaczynam kontrolować tutaj. Z taką refleksją pozostawiam Was na dzisiaj. Pozdrawiam bardzo serdecznie.